Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i oczywiście kontynuacja kariery Śląskiem Wrocław. I moi drodzy, to już jest ostatni odcinek tej kariery, czyli sezonu pierwszego, żeby nie było. Czy będzie sezon drugi? Zobaczymy. Na chwilę obecną skupmy się na Górniku Zabrze. Zagrajmy ten mecz, ale zaczniemy go od symulacji. Zobaczmy, mamy mocny skład, więc powinniśmy go spokojnie wygrać i tak się dzieje. Ja pierdzielę, 4-2 Świderski, Jóźwiak, Świderski, Świderski hat-trick. Dziękuję, do widzenia. Nie mamy pytań. Dlaczego my nie jesteśmy liderami? Nie mam pojęcia jeszcze. Lecimy, moi drodzy. Nie ma czasu, 4 punkty, kurde, straty. To nie jest dużo, więc możemy coś tu... Aj, była szansa przed Schwarzem. Aj. Schwarz. Ale do kogo? O, się nam, kurde, tu Warta Poznań rozkręciła. My tu mamy obronę zaś dziurawą. No! Bym chyba wybiegł, jakby to wpadło, taki kartofel. Poszukajmy. Jakiś tu... Nie było spalonego! Nawet na aut ta piłka nie wyszła. Wy kurde, sędzio Kolusz. Houston. Nie doknął, nie doknął, nie doknął. A jednak doknął. Dobra, jedziemy na ofensywny, bo tu kurde...
Wypart. No to jak wypadł, to wypadł. I wypuszczamy pana Dembele. Jeden zwód, wrzutka, cyk. Ale do kogo, to ja sam nie wiem. Joboch! O, Joboch! A ja ciebie chcę sprzedać. A ty takie bramki, idź w ogóle tak. Wiem, buzi mi dajesz. Buziaczka mi strzeliłeś za to, że ci dałem. Zobaczmy jeszcze raz. Cyk. Ależ huknął za kołnierz. Oj, oj, oj. Zobaczmy jeszcze tak. Joboch. No i tu muszę się nad nim zastanowić teraz. Dobra, dobra, zastanowię się. Słowo, zastanowimy się, ale już zejdź z ekranu. Kurde, dostał szansę i już mi tu świruje jastrzębia. Kurde, pieczone. Jak strzelisz jeszcze jedną bramkę, to o, pomyślimy! Jaka dziura malarza. Dostał dziurę bez dwóch zdań. No, dostał dziurę. O! Spadająca za kołnierz. O, powiem wam, że ciekawie się zaczyna. Taka nieprzyjemna. Linetti, spokojnie.
Jedziemy na spokojnie. Uderz! O! Czwart? Aj, przekombinowałem teraz. Nie wierzę, takie bramki z daleka? Ja pierdzielę. Zobaczmy to w powtórce. Szwarc. Cyk, cyk. Ja nie wierzę, moi drodzy, to jest coś pięknego. Ogień na tłoki, kaj są światła. Nie było faulu żadnego. Nie, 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 my nie możemy przegrać. My musimy walczyć, bo mamy, kurde, do odrobienia straty punktowe. Dembele. Oż ty mnie tutaj, kurde. A, chciałem powiedzieć, że to jest ta akcja, ale nie. O Jezus! Czerwona kartka jak nic.
Peter Michalczyk.
Tak jest. Mastenko. O, postraszył gołębie. Nie no, raczej kurde. My tam, no właśnie, koniec. Kurde mole, Barabasz. Kurde. Gdyby nie ten remis, to byśmy się przybliżyli, a tak jest dalej 4 punkty, kurde, mamy strat do nich. Ajajajajaj, no co ja mam powiedzieć? No nic nie poradzimy, kurde, napięta sytuacja jak baranie. Jajco! <laughs> Dobra. Tu zostały nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery mecze. Dobra, zobaczmy tak. Zobaczmy takie spotkania. Jak to będzie wyglądało, moi drodzy. I z Jagiellonią wygrywamy 2-0. Proszę bardzo, cyk. I jest 2-1. Mówiłem? I tutaj mamy z Lubiniem cyk 2-1. A ty kurde. Pomiń. Szybka symulacja z Zagłębiem Lublin. Lubin i 2-0, cyk. Nie no, Szwarc, Świderski, Szwarc, dziękuję, do widzenia. Gonimy, gonimy lidera, moi drodzy. Chciałbym. Jesteśmy liderami. Hip, hip, hura, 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 hura. Jesteśmy liderami. Hip, hip, hura. Ale w sumie jesteśmy liderami tylko i wyłącznie dlatego, że mamy bramek zdobytych więcej. I patrzcie, jaka jest sytuacja. Meczy 32 rozegrane. Zwycięstw mamy 22. Remisów 8, porażek 2. Bramek straconych mam 28, oni mają 24. Ale mamy więcej bramek zdobytych, bo mamy 68 bramek, oni mają tylko 55. Dlatego bramki zdobyte dają nam przewagę, że jesteśmy na fotelu lidera, co mnie bardzo niezmiernie cieszy. Dobra, jedziemy panowie i panie. Cyk. Ty, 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 ty. Kamil Grosicki. Grosicki. Obudził swoje, kurde, głód bramek w końcu Kamil.
No. Ja myślę, że to nasz faul był. Ojojoj, za mocno. Houston. O ty, mendo mała chodząca pospolita. Jóźwiak, Jóźwiak, lo, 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 lo. Aj, kurde, Świderski. No nie. Aj, się zagubiłem teraz, kurde, takie chwile skupienia było. Normalnie się powiem wam szczerze, że pogubiłem sam. Schwarz? Aj, on potrafi huknąć taką zawiesinkę. Ale dobra. Pazdan. Nie, no nie będziemy Gumnego tam, kurde. Katranis, kaput. Ojojoj, Pięknie, Jóźwiak. Świderski na króciutko. On potrafi się tam wcisnąć na szczupaka. Oho. Jest dobrze, moi drodzy. 20 bramek też jest o czymś, kurde, w końcu świadczy. Koniec! Brawo! 3-0. Odskoczyliśmy na 3 punkty im. Jest dobrze. Spotkanie mamy z Miedzią Legnica i mamy, kurde, 2 punkty przewagi. I teraz pomiń i zagraj i nie wiem, co wam zrobić. Dobra. Ryzyk fizyk. Albo przez głupotę, kurde, tracimy Mistrzostwo Polski, albo nie. Uwaga, wygrywamy. Żuchowski oraz Jóźwiak. Wygrywamy Ligę PKO Ekstraklasa. Jestem mega zadowolony, moi drodzy. Naprawdę. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Moi drodzy, kończymy ten sezon pierwszy z jednym pucharem na koncie, czyli PKO Bank Polska Ekstraklasa, czyli nasza liga. Niestety w Pucharze Kraju odpadliśmy w 1/8 finału, a Europejski Puchar Narodów, czyli ten przedsezonowy, czyli sprawdzanie naszych możliwości, zakończyliśmy w fazie grupowej. No nic, bo ja pstrykam zakończenie sezonu. No i zobaczmy jeszcze tutaj ocena na zakończenie sezonu. W związku z zakończeniem sezonu władze klubowe spotkały się w celu dokonania oceny naszych osiągnięć. Chociaż nie udało się zrealizować wszystkich oczekiwań, pańską pracę z zespołem oceniliśmy generalnie pozytywnie. Bardzo mi dziękuję. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. My kończymy sezon pierwszy. No i cóż, czy będzie sezon drugi? Na pewno będzie. No bo w końcu awansowaliśmy do eliminacji do Ligi Mistrzów, czy kurczę Ligi Europy. Jak zwał, tak zwał. Więc zostaw, kurde, subskrypcję. Oczywiście z dzwoneczkiem, komentarz, łapeczka w górę. Jeśli napiszesz miły komentarz, przypnę serduszko. Więc widzimy się już niebawem w kolejnym sezonie. Pozdro.